No nie myślałam, że w redakcji kosmetycznej będę śpiewać, ale mam tutaj produkty SoFlo, które mają świetne nazwy. Jak tylko jestem w wannie i biorę sobie szampon, to mam ochotę zaśpiewać What a wonderful hair. Albo olejek pod prysznic I will always wash you. Oh, oops, I did it again. I did it for her. <laughs>
Myjąca pasta szlifierska zmywająca plamy na honorze z ekstraktem z pieprzu i kardamonu. Creme de la creme dla koneserów, którego nie powstydziłby się francuski piesek. Pasta z żużlem dla prawdziwych psów wyścigowych. Pomaga zrzucić starą sierść, a w jej miejsce wyhodować sukces i dobrobyt.
Simply more, less is more, moins c'est plus. Mniej znaczy więcej. Ten produkt przyciągnął mnie przede wszystkim minimalistycznym opakowaniem, jak również super dziewczyńskim designem.
Do kosmetyków często przyciągają fajne, kreatywne nazwy, na przykład iGuru, a mnie kiedyś ktoś nazwał kosmetycznym guru, więc się zgadza. Żeby e, przeczytać e, te mikroliterki na opakowaniach, trzeba zmienić okulary na bliż. No i wtedy jest szansa, także do Rossmanna albo z lupą, albo z dobrymi okularami, albo z dobrym wzrokiem. Ja wiem, takie są regulacje, które nakładają obowiązek umieszczania pierdyliona informacji, no ale dla nas to jednak jest pewnego rodzaju wyzwanie.